Elo was, z tej strony Steve. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale miałem ważne sprawy i nie mogłem. I bez słuchawek nagrywam i gramy dzisiaj w Brookhaven. I jak chcecie, to możecie ze mną. A wiecie w ogóle, w co ja gram? Tak, gram w Robloxa. I nie mam Robuxów, bo nie mam pieniędzy na Robuxy, ale wy możecie mnie współczować i dać łapeczkę do góry, subskrypcję i dzwoneczek. Oczywiście tam na dole. A teraz jedziemy właśnie do mojego... Jedziemy sobie. W ogóle muszę się przebrać. Idę się przebrać. O, ja, jakby się to... A, ja mam plan. Kto to strzela? Jakiś typiar strzela. O, taka bluza jest fajna, nie widzowie? Kurczę, teraz jaką bluzę? A może, przepraszam, ale może trzeszczeć albo coś takiego, no bo gram bez słuchawek. I może tak robi. Idź. Uuu, widzowie, fajny komplet. Nie, znaczy może to nie jest komplet, ale też jakieś ubranko, nie? Jedziemy sobie. Ja zobaczę, czy tu jest w ogóle jakieś miasto. Nie, jest tylko jeden dom. Dziewczyno, spadaj stąd. A w ogóle, jeżeli jest dużo domów, to nie da się w ogóle jakiegoś domu zrespić. Dlatego, że wszyscy zajmują miejsca, nie? Ja też tak miałem i było trudno właśnie gdzieś wyszukać dom. O, a to jest taka dzielnica. Dobra, to właśnie sobie wysiądę i sobie zrespię najlepszy dom z nich wszystkich domów. A, no dobra, ja sąsiad. Sąsiad! Czemu ty masz taki sam dom jak ja? Dobra, żeby te domy nie były do siebie podobne, to coś zrobię. O, coś takiego. Tak. Nie są teraz podobne. Ej, nie wchodź na moją posesję, bo cię zbanuję. Właśnie. Napiszcie w komentarzach, czy graliście w Brookhaven i w ogóle w Robloxa. To w ogóle ja będę się cieszył, jeżeli powiecie, że tak. A ostatnio byłem kryminalistą, nie wiem dlaczego. Zawsze tego nie umiem powiedzieć. Kryminalistą. O. Kryminalistą.
Dobra, nieważne. <laughs> Wiecie, co mnie tak zbawiło? Te serduszka. Nie myślałem, że jakaś dziewczyna do chłopaka pisze, nie? A już miałem jedną dziewczynę. Kurde. Nie jedną nawet. A 10. <laughs> Ale kurde, musiałem wyjść, nie? I to był mój największy ból na całym świecie. O, co to? Będę policjantem. Tylko błagam, nie hejtujcie mnie, że jestem policjantem, że mnie tak nie lubicie, okej? Po prostu sobie jestem policjantem, sprawdzam baczność. Nie no, może nie baczność. Tableta to sobie zawsze elektryczne rzeczy sobie biorę, bo są mi potrzebne. I teraz trzeba wziąć... Słuchajcie, wiecie, co jest najważniejsze? Kurde, nie to. I wziąć paralizator, bo ktoś może być niebezpieczny i może zrobić komuś krzywdę. Oczywiście tego byśmy nie chcieli. I sobie się po prostu przejedziemy. Bank można bronić, wszystko można. Policjant może nie wszystko, ale może bronić. Znaczy może wszystko prawie robić. Ale mi się zrymowało. Kurde, pany! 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 O, zmienię sobie ten. No, szeryf. No, w sumie, ej, widzowie, napiszcie, czy jestem szeryfem. Nie no, bardziej takim ten. Nie, ja nie jestem szeryfem. Ja jestem czymś innym. Taki zielony, nie. O, taki bardziej, tak. Taki mi pasuje pod kolor. Au, au. Oh man. To się tu wyprawia. Baga, ja... Pan policjant porządku pilnuje. Jak to była ta piosenka, nie? Myślałem, że ktoś tu idzie. Chyba że miałem zwidy albo nie miałem. Widzowie, oczywiście też piszcie mi, jak coś zauważycie, bo ja mogę być ślepy i nie widzieć. O, ja wiem. Zrobimy... Znaczy ja zrobię coś. Ty, jakiś gościu wchodzi. Ty, wypadł. Co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz? Tu tylko pieniądze można wypłacać, nie kraść. Nie można kraść banku, pamiętajcie. O, ja się jakoś tak wstawię fajnie. Oj, tak. O, tak. Tu, tu, tu. Zobaczcie, zrobimy miniaturkę. O, jest, zrobiona miniaturka. Dobra. A, dobra.
Walić bank. Teraz trzeba powiedzieć, że... Co to jest? Czerwone dla policjanta to ważne. Nieważne. Trzeba zobaczyć też na imprezie, czy nikt nie wypił przypadkiem alkoholu. Bo to jest bardzo ważne. To jest policja. Trzeba sprawdzić. Ja dobra, kolę sobie wezmę. Dobra. Fajna muza, naprawdę. Zawsze mnie uspiesza. Czemu nie mogę wsiąść następny raz do samochodu? Widzowie, te samochody są przeklęte. Au! Przewróciłem się. Kurde, blaszka. Przewróciłem się nad własnym samochodem. Pewnie się potknąłem. Au! <laughs> A ja w ogóle moją siostrę młodszą, nie? Która ma 4 latka, nie? Bo ona też ze mną to grała, nie? Ja ją wrobiłem, jak ją zbanowałem, to mówię, to powiedziałem, przewróciła się. I ona w to uwierzyła, widzowie. To jest nienormalne. Jeżeli ktoś rozpoczyna grę, tak jak ja, ja w ogóle poznałem tą grę i się tak ucieszyłem. O, w ogóle zobaczcie, nowe dodatki są do Robloxa. Dobra. Mogę podać mój nick, ale i może jutro. Jutro wam podam mój nick, ok? I pewnie się możecie ucieszyć, no bo będziecie mogli ze mną grać i mnie dodawać. I widzowie, ja się bardzo cieszę. Ja tutaj jestem... Kurde, nie to znowu! Przepraszam, dojdziemy do tematu. Ja od wszystkich przejmuję te zaproszenia. A w sumie nie chcę być policjantem. Elo. Nie jestem policjantem. Normalnie. A dobra, niech sobie tam kradną. Widzowie, nie. Jeżeli byście chcieli ze mną pograć, to kurczę, bym się z wami spotkał, tylko że nie wiem. Albo ja mam pomysł. Jakbyśmy na przykład to zrobili, tylko że nie, jakbyśmy się przy placu zabaw tym nowym. Okej? To sobie się tam spotkamy, okej? I będzie okej. I będzie okej i nie będziemy już Nie będziemy. Może będziemy razem grać sobie. Jeżeli ten to po prostu może jutro tam, znaczy nie jutro. Kurczę bele. No jutro tak się spotkamy na placu zabaw, okej? I mam nadzieję, że przyjdziecie, bo możecie mnie dodać. Z telefonem przyjdę i dodacie mnie, ok? A, no czemu mnie chcecie zrobić? No nie, kto mnie znowu okradł? Zobaczcie, co ja teraz zrobię. Zobaczcie, on pewnie jest w środku, nie? Nie? Jak on tu wszedł? A, pewnie sobie oczyścił ślady, nie? Gościu. Jeden. Tylko gdzie on teraz jest? No nie, no. No musiał widzowie wejść i wyjść, dlatego że jakiś Roblox mnie głupi wyrzuca. A w ogóle nie chciałem mi się załadować słuchawki, dlatego na nich nie nagrywam, ale będzie okej. Będzie okej, obiecuję wam. O, tak mój skin wygląda. Fajny, z taką wiewiórką. Fajny jest. No. O, super. <laughs> Co to było? Widzieliście, widzowie, co to było? Nie wierzę. Po prostu nie wierzę. <laughs> Ja cię kręcę. A sobie pojadę na siłkę. O, jaki siłacz może mieć samochód? <laughs> Pewnie jakiegoś jeepa. No to biorę jeepa, nie? Ja będę takim jedynym, który będzie miał jeepa. Nie? Nie, widzowie? A, w ogóle felgi sobie może zmienię na jakieś fajne. Fajne syku. Nie w serduszko. Chyba że serduszka dla was. Może jakieś... O, takie. Jedziemy, widzowie, na siłkę. Oczywiście musimy zjeść coś. Takiego mocnego hamburgera. No kurczę bele, nie zdałem prawka. Dlatego mi tak słabo idzie z parkowaniem. Znaczy ja dobrze w Brookhaven, ja w ogóle dobrze parkuję, tylko że... A w ogóle za 2 lata będę nagrywał odcinki z mojego nowego motoru za 2 lata. Bo za 2 lata będę miał moją komunię i dostanę motor. Nie, i będziemy sobie ten nagrywać po prostu z moimi kolegami będę. Z nowymi. Dobra.
I słuchać. Słuchać teraz dużo mnie. Zjemy sobie parówę, hot doga. O, i to. Tak. Om nom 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 nom. Dobra, to zjedzone. Am nom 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 to też. Am nom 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 to też. Dobra. Zjadłem wszystko, a teraz idziemy się kurde napakować. Tylko wodę trzeba treningową wziąć, jak wiecie. Okej, idziemy na bieżnię. Ojo, ale szybko, ale szybko, ale szybko, ale szybko. Tu, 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 tu. Widzowie, bo ja w ogóle pakuję. O. Widzowie, brzuszki robię. Pyk. I ostatni brzuszek. O. Ha. Hantelki sobie wezmę. I jeden. I pyk, i pyk. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Dobra, pyk, pyk. O, już wyćwiczyłem. Dobra, jeszcze ile? Nie, na początek 150 kg. Widzowie, ale podpakowałem. Trzeba się napić. Dobra, ostatnie 300 kilo. Słyszycie to? Niech się męczę, biedny. Podnoszę, widzowie. Tu. O Boże. Dobre, aż pizzę sobie zamówię normalnie. A, widzowie, zobaczcie. W ogóle mam hajsik, bo ostatnio byłem w pracy i sobie, wiecie, no kupiłem, nie? Znaczy sobie w ogóle wziąłem pieniążki moje. A, co tu jest? Hamburgeriowy. Ja chcę pizzerinkę. O, jest. Mi osmos pizza jest. Dobra, pizzę. Poproszę. Proszę. Zobaczcie, jakiej dam. Pu, pu, pu. Proszę, proszę, bo jestem bogaty. Nom, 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 nom. Na dwa hity mam. Am, nom, nom. Już mi się skończyła niestety. Ale widzowie, podpakowałem trochę. No już widać te mięśnie. O, zagramy jakiś koncert. Elo, z tej strony Stevers, co tam u was? Mordeczki, ja was bardzo lubię. Ja wcale nie mówię, że was nie lubię. Ja tutaj sobie lecę z hajsem i sobie rozrzucam hajsiwo, ej, ej. To mój nowy bal, a wy mnie tylko oglądacie, bo ja was Bo ja was lubię. Ej, tutaj żadnego miniaturkę sobie zrobię, bo jestem bogaty. I na drugi film jest druga miniaturka. Ulala. Tutaj jestem sobie władcą pierścieni. Ej, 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 koniec tego przedstawienia. Pu, pu, pu. Widzowie, <laughs> naprawdę zarobowałem, nie? I jadę sobie stąd już, bo wiadomo, już nawet zaśpiewałem swój koncert, na którego nikt nie przyszedł niestety, ale dobra. Jadę sobie zatankować. Oczywiście tutaj kartą można nawet zapłacić, a ja zapłacę tą kartą. Ty, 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 sy, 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 sy. Tankujemy, tankujemy samolot, tankujemy. Ej! Tankujemy samolot. Ty, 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 ty. Dobra, zatankowane. Nie tam do pełna, bo... A tu mam to skasować. O, jest. Jest, udano. Dobra, jedziemy. Piu! Lecimy z plikami, lecimy tutaj, ej. Mordo, lecimy. Dobra. Widzowie, jeszcze raz jedziemy na koncert. Teraz to ja mogę parkować jak chcę. Policja mnie tam nie złapie. Spokojnie, widzowie. Nie jeszcze. Dobra, widzowie. Nie, musiałem coś na chwilę zrobić. Zobaczcie, zaśpiewam koncert. Elo, lecimy tutaj, mój samolot tankuje.
Bo mama przyjechała i
Dobrze. Dobra, to kończę tutaj. Pik, pik, pik. Pik, pik. Jak chcecie pieniążka, to nara.